Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej pan Andrzej Duda. Szanowny panie prezydencie, szanowni państwo, dostojni goście. Witam na uroczystym spotkaniu, podczas którego prezydent Rzeczpospolitej Polskiej pan Andrzej Duda podpisze ustawę z dnia dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o kolejnym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dodatkowym rocznym świadczeniu pieniężnym dla emerytów i rencistów. Dziękuję państwu. Na wstępie proszę pana Jarosława Margielskiego, prezydenta miasta Otwocka, o powitanie dostojnych gości.
Wielce szanowny panie prezydencie, szanowny panie premierze, szanowni państwo ministrowie, szanowni państwo parlamentarzyści, szanowni panowie starostowie, szanowna pani przewodnicząca Rady Miasta Otwocka, szanowni państwo radni, szanowny panie przewodniczący Miejskiej Rady Seniorów, szanowna pani prezes Uniwersytetu Trzeciego Wieku, dostojni goście, szanowni państwo. Pragnę serdecznie państwa powitać w Otwocku, w Teatrze Miejskim imienia Stefana Jaracza. Powitać, a zarazem złożyć serdeczne podziękowania na ręce pana prezydenta i pana premiera za dotychczasową owocną współpracę i realne wsparcie. Realne wsparcie, które jest tak ważne, zwłaszcza w dobie pandemii koronawirusa. Wsparcie, dzięki któremu takie miejscowości jak Otwock mogą realizować konkretne inwestycje, takie jak budowa szkoły czy chociażby inwestycje drogowe. Jeszcze raz za to serdecznie dziękuję. W Otwocku, w mieście, które mam zaszczyt reprezentować, od przeszło dziesięciu lat działa Uniwersytet Trzeciego Wieku, a także Miejska Rada Seniorów. To dwie najważniejsze organizacje, które w naszym mieście reprezentują głos najstarszego pokolenia. Dlatego też ogromnie się cieszę, że to właśnie w Państwa obecności będzie podpisana tak ważna dla milionów emerytów ustawa. Ustawa, która jest nie tylko ważna w wymiarze ekonomicznym, ale także ma bardzo jasny wydźwięk aksjologiczny. Jest bowiem wyrazem dbałości o wspólnotę społeczną i solidarność pokoleń. Szanowny Panie Prezydencie, Szanowny Panie Premierze, bardzo dziękuję za to wyróżnienie dla naszego miasta. Korzystając z okazji, chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia mieszkankom Otwocka. Szanowne Panie, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Zapraszam pana prezydenta. Uprzejmie proszę pana prezydenta o podpisanie ustawy. Dziękuję, panie prezydencie.
Jeszcze poproszę panią minister i pana premiera na moment, zrobimy sobie razem zdjęcie, bo to jest, można powiedzieć, wspólny sukces.
Pan prezydent wręczy pani minister bukiet kwiatów. Dziękuję, panie premierze, dziękuję pani minister. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Szanowny panie premierze, szanowna pani minister, szanowni państwo ministrowie, szanowny panie prezydencie miasta Otwocka, szanowni członkowie samorządu miejskiego, szanowni członkowie samorządu powiatowego, wszyscy dostojni przybyli goście, wielce szanowna pani prezes Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Otwocku, Wszyscy szanowni Państwo, muszę Państwu powiedzieć, że bardzo się cieszę. Jest to zwyczajnie po prostu radosna chwila dla mnie, że właśnie dzisiaj, także w Dniu Kobiet, kiedy składamy życzenia wszystkim paniom, życząc im wszystkiego dobrego, zdrowia, a przede wszystkim pomyślności, wszelkiego dobra, mogłem podpisać ustawę, która jest dobrem w gruncie rzeczy, bo jeżeli ludzie otrzymujący świadczenia emerytalne i rentowe w naszym kraju otrzymują dodatkowe pieniądze, za które mogą zrealizować swoje potrzeby, a wśród nich przecież jest tak wiele kobiet, to jest to na pewno chwila dobra i dla mnie jako prezydenta Rzeczypospolitej niezwykle radosna. Radosna także dlatego, że ponad półtora roku temu rozmawialiśmy dokładnie na temat rent i emerytur z panem premierem i z panią minister, mówiąc o tym, że jest konieczność podnoszenia tych świadczeń, jest konieczność czynienia wszystkiego, żeby te świadczenia były jak, jak najwyższe. Ja przytaczałem wtedy te historie, które zdarzały mi się w czasie spotkań w całej Polsce przez ostatnie pięć lat, kiedy podchodzili do mnie seniorzy i cicho szeptali, bez żadnych pretensji, bez żadnych, żadnym roszczeniowym tonem, cicho szeptali: dziękujemy, że daliście naszym dzieciom, naszym wnukom pięćset plus, ale nie zapominajcie o nas, my też mamy bardzo skromne świadczenia, my też potrzebujemy wsparcia. I najpierw ta, ta przełomowa chwila, kiedy udało się po raz pierwszy wypłacić trzynastą emeryturę, ta gigantyczna kwota prawie dwunastu miliardów wtedy, która wędrowała do kieszeni emerytów i rencistów w całej Polsce, zrobiła wtedy, pamiętam, na mnie ogromne wrażenie i pomyślałem sobie, Boże, to jest, to są takie kwoty, że trudno sobie to w ogóle wyobrazić w skali kraju. No po prostu nie jesteśmy w stanie miesięcznie czemu, czemuś takiemu podołać. To jest niemożliwe, żeby tak podnieść świadczenia, żeby ta kwota dodatkowa była co miesiąc. Dobrze, że chociażby by się udało raz na rok. I już w następnym roku decyzja zapada, także po naszym właśnie spotkaniu i uzgodnieniach, że będzie specjalna ustawa, która będzie wprowadzała trzynastą emeryturę jako doroczne świadczenie gwarantowane. I w drugiej połowie lutego zeszłego roku w Żyrardowie podpisywałem ustawę i mimo zaczynającej się pandemii koronawirusa to zobowiązanie do wypłaty trzynastej emerytury zostało zrealizowane. I wtedy też Po raz pierwszy do opinii publicznej zaczęła się przebijać informacja, że będzie może czternasta emerytura. Pan premier dziewiętnastego listopada mówił o tym po posiedzeniu Rady Ministrów, że uczynimy wszystko, aby wprowadzić czternastą emeryturę. Ja to zapowiadałem wtedy w trakcie swojego wystąpienia po podpisaniu ustawy o trzynastej emeryturze. Ale wielu w to nie wierzyło, że to będzie możliwe. Ja się wtedy śmiałem, mówiłem, że chciałbym, żeby można było te świadczenia podnosić później co miesiąc, żeby była piętnasta, szesnasta emerytura. W czternastą mało kto wierzył. Dzisiaj staje się ona faktem i bardzo dziękuję panu premierowi, pani minister za to, że dotrzymujemy słowa, że ta czternasta emerytura jest, że będzie kolejne świadczenie, tym razem takie, które trafi do rąk emerytów i rencistów przed Bożym Narodzeniem. Tak jak trzynastka trafia przed Wielkanocą, tak czternastka trafi przed Bożym Narodzeniem w listopadzie tego roku. tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych osiemdziesiąt osiem groszy, a więc najniższa emerytura, która zostanie wypłacona wszystkim emerytom, którzy, których świadczenie miesięczne brutto nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych, a później aż do cztery tysiące sto pięćdziesiąt stopniowo obniżana, także świadczenia nie dostaną tylko ci, którzy mają powyżej cztery tysiące sto pięćdziesiąt złotych miesięcznego świadczenia brutto, ale proszę Państwa, to jest zaledwie sześć procent emerytów w Polsce, ci, którzy mają wyżej. dziewięćdziesiąt cztery procent prawie otrzymuje świadczenie mieszczące się w tej kwocie, a więc otrzyma tą czternastą emeryturę. Panie premierze, jeszcze raz dziękuję. To było zobowiązanie, to było także zobowiązanie, o którym śmiało mogę mówić, że było moim zobowiązaniem wyborczym i dziękuję za to, że już w pierwszym roku drugiej kadencji udaje się tego zobowiązania dotrzymać. To jest wielka sprawa, że dzieje się to w czasie pandemii, w czasie, kiedy kraj przeżywa trudności. Mimo wszystko z pełną odpowiedzialnością znaleźliśmy te pieniądze, które są potrzebne tak ważnej dla nas grupie społecznej, dla ludzi, którzy całe swoje życie przepracowali, którzy zawodowo poświęcali się dla Rzeczypospolitej pracując. Że dzisiaj oni także mają coraz bardziej godne życie, bo przecież ta trzynasta, a teraz czternasta emerytura dodane razem w efekcie podnoszą średnią wysokość rocznej emerytury. Z całego serca za to dziękuję i ogromnie się cieszę. A wszystkim paniom z tego miejsca jeszcze raz chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Międzynarodowego Dnia Kobiet. Życzę paniom zdrowia, życzę paniom wszelkiej pomyślności, życzę paniom szczęścia, zarówno w sprawach osobistych, jak i w tych sprawach zawodowych paniom, które jeszcze pracują. A przede wszystkim życzę, żebyście panie były traktowane elegancko, z godnością i szacunkiem każdego dnia. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie, i serdecznie zapraszam pana prezydenta i panią Reginę Morawską-Stec, prezes Otwockiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, na scenę. Pani prezes otrzyma z rąk pana prezydenta flagę narodową w związku z jubileuszem piętnastolecia Otwockiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku Otwarte drzwi.
Proszę Państwa, ja mam dość doniosły głos. Tak. Proszę Państwa, jest to wyjątkowe wyróżnienie, bo w lutym minęło nam piętnaście lat Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Otwocku. Jest to prezent, flaga i dyplom dla całej społeczności studenckiej. I jesteśmy chyba takim wyrazem, że jesień życia nie musi być smutna. A jeszcze trzynasta i czternasta emerytura pomoże nam milej spędzić ten czas. Dziękuję pięknie.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję pani prezes. Uprzejmie proszę o zabranie głosu pana Mateusza Morawieckiego, prezesa Rady Ministrów.
Wielce szanowny panie prezydencie, szanowna pani minister, państwo ministrowie, państwo parlamentarzyści, samorządowcy, panie prezydencie miasta Otwocka, szanowni, szanowna pani prezes Uniwersytetu Trzeciego Wieku, szanowni państwo. W ramach naszej polityki, która ma zwiększać szanse w większości społeczeństwa, możliwe we wszystkich grupach społecznych, tak jak wcześniej zaznaczył pan prezydent, chcieliśmy przekazać pewnego rodzaju wsparcie. I to wsparcie finansowe, konkretne wsparcie Najpierw w postaci trzynastej, teraz czternastej emerytury ma rzeczywiście służyć przede wszystkim naszym drogim seniorom jako źródło odrobinę lepszego, odrobinę łatwiejszego życia. Bo to właśnie na państwa barkach przecież, na dzisiejszych, na barkach dzisiejszych seniorów spoczywało mnóstwo, spoczywało mnóstwo obowiązków, takich jak odbudowa Polski po, po wojnie, w trudnych latach powojennych. Przecież większość z państwa żyła, pracowała, martwiła się. A później także wywalczyliście naszą wolność. Pokolenie Solidarności w osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym roku dotrwało i walczyło o naszą niepodległość, o naszą suwerenność. Dlatego też nasza solidarność międzypokoleniowa, którą w ten sposób chcemy zaznaczyć, jest pewnym jasnym, oczywistym sygnałem naszej filozofii rządzenia i filozofii dialogu społecznego. To jest właśnie filozofia dialogu międzypokoleniowego, sprawiedliwości, chociaż odrobinę większej sprawiedliwości niż ta, która, z którą mieliśmy do tej pory do czynienia. Właśnie w czasach poprzednich wiemy doskonale, jak wyglądały waloryzacje jeszcze kilka lat temu. Dzisiaj staramy się, żeby te minimalne waloryzacje były no, określone pewną kwotą. W tym roku to jest pięćdziesiąt złotych, ale jeszcze kilka lat temu było to trzynaście czy czternaście złotych dla najniższego świadczenia, a czasami a nawet mniej w zależności od ówczesnego ustawodawstwa. Dlatego dziś z całą mocą chciałem podkreślić, że to, co robimy dla seniorów, dla najsłabszych grup społecznych, jest cechą charakterystyczną i również podstawowym naszym postulatem, podstawowym naszym działaniem w ramach całej polityki, nazwijmy ją społeczno-gospodarczą, bo gospodarka nie może służyć sama sobie albo tylko przedsiębiorcom, ma służyć całemu społeczeństwu. Tak patrzymy na gospodarkę i na społeczeństwo, że to jest właściwie jedno i to samo. Gospodarki bez społeczeństwa nie ma i dlatego wszystko, co robimy, ma służyć właśnie wzmocnieniu gospodarki po to, żeby dzielić się owocami wzrostu również ze społeczeństwem. A w ramach naszego społeczeństwa, szczególnie z tymi grupami, których życie, no co tutaj dużo mówić, nie było usłane różami, które było najeżone wieloma przeciwnościami losu. Właśnie życie naszych seniorów, naszych emerytów, rencistów, czyli tej słabszej części społeczeństwa, której dzisiaj chcemy ze wszech miar pomagać.
I również z tego miejsca chciałbym skorzystać z tego, że tą wspaniałą ustawę pan prezydent podpisał w Dniu Kobiet. Panie prezydencie, po pierwsze dziękuję za współpracę, za to, że pan prezydent zawsze nas dopinguje, zawsze inspiruje nas do działania na rzecz seniorów. To chcę powiedzieć z całą mocą, że nie ma tygodnia niemalże, żebyśmy nie rozmawiali o różnych sprawach społecznych związanych także z seniorami. Wiem, jak mocno leży na sercu panu prezydentowi ta sprawa i bardzo serdecznie dziękuję, panie prezydencie. Zaś wszystkim paniom i tutaj obecnym, i w całej Polsce chciałbym z okazji Dnia Kobiet życzyć tego, żebyście były szczęśliwe w tych okolicznościach, w których działacie i żebyście czuły też, że państwo i społeczeństwo i otaczający was ludzie, otaczające was rodziny lub bliscy są wam życzliwi i każdego dnia, żeby ten um, promyk nadziei, promyk słońca był dla was coraz to jaśniejszy, dla wszystkich pań w szczególności. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, panie premierze. Uprzejmie proszę o zabranie głosu panią Marlenę Maląg, ministra rodziny i polityki społecznej.
Wielce szanowny panie prezydencie, panie premierze, szanowni państwo ministrowie, państwo parlamentarzyści, szanowni państwo samorządowcy według sprawowanych funkcji i godności, ale przede wszystkim drodzy seniorzy. Powiem tak, serce rośnie, kiedy mogę stanąć przed państwem i powiedzieć: po raz kolejny dotrzymaliśmy słowa, bo Prawo i Sprawiedliwość dotrzymuje słowa, rząd Zjednoczonej Prawicy dotrzymuje słowa. Szanowni Państwo, rodzina jest centrum uwagi od ponad pięciu lat. To przede wszystkim programy, które służą podniesieniu godności polskiej rodziny. I kiedy dzisiaj mówimy o czternastej emeryturze, nie możemy zapomnieć o tym wsparciu, które jest przekazywane dla polskich rodzin. Ponad sto pięćdziesiąt miliardów złotych z programu Rodzina pięćset plus, Dobry Start, Maluch plus. To dlatego, że inwestujemy w rodzinę jako naszą przyszłość. Ale nie zapominamy w ramach naszej więzi pokoleniowej, w ramach szacunku i przede wszystkim podziękowania o naszych seniorach. Szanowni Państwo, to dzięki Państwu funkcjonuje dobrze państwo, to Państwo jesteście naszym drogowskazem i wielokrotnie w swoich rodzinach młodemu pokoleniu pokazujecie, jak należy przejść przez życie z godnością, Nie raniąc drugiego człowieka, wyznaczając konkretne zasady. I my jesteśmy zobowiązani o państwa dbać i to staramy się robić. Może przy okazji tak wielkiego święta jak dziś, kiedy pan prezydent podpisał tą ustawę, o liczbach niekoniecznie należałoby mówić, ale myślę, że trzeba wspomnieć. Rok dwa tysiące piętnasty. Nakłady na wsparcie seniorów to trzy i pół miliarda złotych. Dziś trzynasta emerytura, która będzie wypłacona po raz trzeci, waloryzacja plus właśnie czternasta emerytura po ponad trzydzieści pięć miliardów złotych. To właśnie nasze podziękowanie, aby jesień życia była bezpieczna, aby była stabilna. I pomimo tego trudnego czasu, w którym nam przyszło żyć, kiedy skutecznie walczymy z epidemią koronawirusa, kiedy walczymy o każde miejsce pracy, ani razu rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego nie zastanawiał się nad tym, czy programy będą ograniczane. Nie. To jest inwestycja. Inwestycja w rodziny z dziećmi, podziękowanie dla seniorów. To jest kierunek działań naszego rządu, bo w rodzinę musimy inwestować i z tym priorytetem realizujemy wszystkie programy gospodarcze, bo one przede wszystkim są siłą i kołem dla rozwoju polskich rodzin. Szczególnie, szanowni państwo, życzę zdrowia, spełnienia wszystkich marzeń i przede wszystkim radości, aby młode pokolenie przynosiło państwu radość, uśmiech każdego dnia. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję pani minister. Szanowni Państwo, na tym kończymy uroczyste podpisanie ustawy o kolejnym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dodatkowym rocznym świadczeniu pieniężnym dla emerytów i rencistów. Dziękuję panie prezydencie, dziękuję panie premierze, dziękuję pani minister, dziękuję państwu.